Oto Luksemburg, a precyzyjniej rzecz ujmując, głównie terroir, czyli siedlisko, gleba. Proszę spojrzeć tutaj, głównie wina. Zapraszam. Grevenmachers, legenda, tutaj Grevenmacher, wina pana Bernarda Massarda, wina, kupasz czterech szczepów, trzeba ręcznie, czas, wsadza się w taką wino. Oto początek z winami. Tutaj wina, trzeba wino, tutaj konsystencji. Wina, brud, ziemię, która wino rodzi. Wina, wino, à la vôtre, panie i panowie. Maleńka wioseczka Beż, w której żyje maksimum kilkadziesiąt osób, ale właśnie do takich dziur ściągają Steinmetz. Dostałem jedną ze specjalności lokalu. To jest wino turbo wina. Proszę spojrzeć na ten wózek. Na tym wózku mamy miejscowe destylaty. Gruszki, gruszki odmiany Williams, gruszki odmiany Mirabelki, gruszki odmiany Węgierki, gruszki odmiany dzikie i malutkie granatowe gruszki, które zbiera się po pierwszych przymrozkach. Co robią szanujące się luksemburskie restauracje? Ano podają w alembikach tutaj pomodos. Pomodos to nazwa jabłkowego destylatu, ale robionego nie z jabłek dojrzałych, lecz z jabłek dojrzałych w beczkach, beczki. Tutaj mark, tutaj mark w winie, no i w kirszem. Kirsz, gdybym zabrał to ze sobą do domu, mógłbym robić dni. Przez długie stulecia monopol na wyrób białego złota, czyli porcelany, mieli Przyszła rewolucja, jedzenie, powstała burżuazja, tak jak ich przywilejem nie jest już jedzenie. Możecie Państwo użyć w domu Rieslinga niemieckiego, niemieckiego albo też niemieckiego. Teraz S, S.
Ćwierćą. Tutaj teraz trzeba konsystencji. Proszę spojrzeć. Teraz. O. Proszę spojrzeć. Jestem w miejscowości talerze, kaolin, talerze, talerze, talerze. Proszę spojrzeć. Talerze w 200. Gdyby od razu zetknęły się z tą gigantyczną temperaturą, eksplodowałyby niechybnie. Zatem zmierzają stopniowo tam w głąb, gdzie eksplodowałyby niechybnie. Talerze. Tutaj. Proszę spojrzeć, herb papieski. Talerze, talerze.
E, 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 E.
Uczcie się historii.